Pan prezes wie, jak ja głosowałem i jak głosowało 80 osób w naszym klubie, dokładnie te argumenty przedstawiając. Mieliśmy dowolność w tym głosowaniu, mogliśmy się podzielić, nie ma z tego tytułu żadnego problemu. I powtarzam,
Podpadł pan prezesowi w ten sposób.
jesteśmy wielkim klubem, który ma różne poglądy. Rozumiem wrażliwość na los zwierząt, natomiast tutaj los ludzi, czyli rolnictwa w Polsce, jest mi bardziej...
Okej. Wyobraźmy sobie, panie marszałku, pytanie do Krzysztofa Bosaka, sytuację, że pan prezydent zgłasza weto do tej ustawy, no ale jest taka większość, która może odrzucić to weto prezydenta dzisiaj. Mamy koalicję rządzącą plus 100 posłów Prawa i Sprawiedliwości. Nie, to nie będzie tak, że prezydent, gdyby zastosował weto, znalazłby się w pułapce?
W pułapce nie, no zrobiłby to, co jest właściwe, dlatego że już pomijając, jaki kto ma pogląd na temat rolnictwa, hodowli futer i tak dalej, to po prostu jest zasada wolności gospodarczej i ludzie muszą mieć prawo zarabiać na swoje życie. To są przede wszystkim miejsca pracy. Poza tym w strategii organizacji antyhodowlanych, finansowanych w ogromnej większości z zagranicy. Futra to jest tylko cel etapowy. Ich cel właściwy to jest zlikwidowanie hodowli w ogóle. Oni się z tym zresztą nie kryją.
Ale co mówi pan o hodowli drobiu, krów?
Tak, chlewniach. Oni wprost to deklarują, to są w tej chwili, wedle mojej wiedzy, połączony budżet organizacji zwalczającej hodowlę jest wyższy niż połączony budżet wszystkich partii politycznych roczny funkcjonujących w Polsce. I ja apelowałem wielokrotnie o to, żeby zatrzymać napływ do Polski pieniędzy, którymi manipuluje się debatą w Polsce, wpływa agenturalnie, dywersyjnie na nasze inwestycje, na naszą gospodarkę.
Ale chce pan powiedzieć, że wszyscy obrońcy zwierząt to są obcy agenci,
Żaden rząd tego nie dotyka niestety.
Nie,
szpiedzy?
Nie, to nie chodzi o to. Ci ludzie,
ale my też jesteśmy obrońcami zwierząt. No to nie chodzi o obronę zwierząt, chodzi o pewną metodę obrony.
to chodzi o, oni są zwolennikami zniszczenia polskich hodowli.
No.
To